Dzień dobry. Dzisiaj, co to jest? Dzisiaj jest 13 czerwca. Jest godzina za 10 dziesiąta i wybieramy się na Preikestolen. Pogoda dopisała. No i co? I ruszamy, nie? Proszę bardzo. Wjazd na parking. Ekipa gotowa. Także idziemy. 4 kilosy przed nami. Dobra, mijamy budy, koszuleczki, no i ścieżynką do góry. Pierwsze metry prowadzą taką drogą. No a tędy żeśmy jechali, nie? Tu jest parking. No, tu schody, tu jezioro, tutaj mostek. Jakieś takie zygzaki ciągle. O, sierak.
To pamiętam. Trochę wyobraźni.
No dobra, tu jest majestatyczny widok na parking i jeszcze bardziej majestatyczny widok na jezioro zasłonięte drzewami. Fajne skały. Po kamieniach.
Z każdym rokiem jak tu przychodzę, to widzę jakąś kolejne udogodnienie dla, wiesz, dla turystów.
Inwestycja, no no. No jak na razie ta trasa to lajcik. Jak nie ścieżka, to taki deptak. O, strumyczek. 10:36. Chyba połowa drogi. Tak by to wyglądało przynajmniej, jeżeli chodzi o czas. Fajna trasa. Ta ściana też tutaj super wygląda. Ty już tu byłaś, tak?
Tak, ale dawno bardzo.
A, czyli nie musisz iść do końca. Mam nadzieję, że widok wynagrodzi tą wędrówkę.
Na pewno.
Na pewno? Dobra. Jakby mnie miał ktoś zapytać, to powiem tak, po 45 minutach nie widzę jakichś wielkich trudności z wchodzeniem. Tam na początku jest trochę stromo, a tutaj później to już tylko kamienie. No i taki ten lasek. Coś tam widać dookoła. No i idzie się w miarę przyjemnie. O, tu się coś zaczyna. Jakiś punkt widokowy. O, jest tam woda. Za tabliczką. O, jeszcze niecałe 2 kilosy. Tu jesteśmy. To już teraz będzie prawie po płaskim i pod koniec tylko trochę do góry, ale to już będzie lajcik. Nie stawiać klocków i nie stawiać klocków.
O, tu będzie sesja zdjęciowa. O, jest widoczek. Wodę widać. Spoko, tu jest półka pod spodem. Nie bój się. O, i teraz w dół. W ogóle podobają mi się te takie brzozy, które tutaj rosną. Wymordowane wiatrem i ogólnie pogodą. U nas to kosodrzewina taka, takie skarlone jarzębiny i tak dalej. Czasem się trafią, o na przykład w Bieszczadach. Ale nie ma tutaj tej kosówki. Proszę, morskie oko. No tu sytuacja jak w mieście, nie? Barierka, proszę, schody wycięte, elegancko. Ktoś wziął szlifierę i wyciął schody. Płasko się zrobiło. Trochę wody. O, jakaś buda w takim kurczę kolorze, że można tego nie zauważyć. Taki płaskowyż. No i to już gdzieś tam. Dmuchawce takie tutejsze jakieś. A skała ma taką fakturę jak, nie wiem, skóra słonia.
Mały przedsmak.
Woda jak w wannie. Nie no, jest widoczek. Stamtąd żeśmy przyszli. I teraz proszę, jaka panorama. 180 stopni. O kurczę, tu co kawałek jest teraz fajny widok na ten fiord. Wow. O, jak fajnie. Ja sobie zrobię zdjęcie. Fajnie. Fajna skała, formacja taka. Tutaj.
Kolejny fosen.
Mówisz, że dobrze, że jest po deszczu, tak?
No nie, bo jest wodospad, bo czasami po prostu, wiesz, jak przyjdziesz w środku lata i jest mało, mało ten, to tylko hamulce, nie?
To coś szumi. No. No, no. <clears throat> To co mówisz, że co?
350 metrów.
350 metrów? A kurczę. No to już. Coś się zaczyna dziać. O, o, o.
No, wracajcie.
Wow. Fajowo. Proszę, panoramka, pyk. Idziemy. To już tam. Stąd jeszcze nie robi to wrażenia. Piękny widok, po prostu elegancko.
Tu patrzcie pod nogi. No.
Co? O, już jesteśmy. No, tu są takie fragmenty. Jest wąsko.
Ja za pierwszym razem
Jest wysoko. Ciągle.
przyklejony tu do ściany. Czasem to trochę wiesz.
Jest półka. Teraz będziemy sobie tam robić zdjęcia. Uważam, że z dużą przesadą ostrożności ludzie się poruszają tam przy tej skale. Natomiast tu przy krawędzi to rozumiem, nie ma co podchodzić, zwłaszcza przy tym wietrze, który jest teraz. Bomba. To jest super. Pewnie, kolejkę do zdjęcia szacuję na jakieś 30 minut. Proszę. O. Stoi tyle ludzi. Dziewczyny już tutaj zajęły miejsce. O, tam wyżej też jest fajnie. Wow. O, stateczek. Tam jest jeszcze wyżej. Ej, spoko, równie dobrze możemy sobie zdjęcie zrobić stąd. Jest wyżej. Jest za 20 12. Zobaczymy, ile nam zejdzie w kolejce. Stojąc w kolejce, to akurat można zjeść kanapeczkę.
Chcemy się odwrócić w tą drugą stroną.
Nie wiem, jak dla mnie stanie w tej kolejce to taki trochę bezsens, bo tu obok też można identyczne zdjęcie zrobić i nikt nie będzie wiedział, czy to jest stąd, czy stąd.
I tam gdzie oni włażą.
No ale dobra.
Taka pusto, nic nie ma.
Czekaliśmy, no niecałe 20 minut.
Żaglóweczka, stateczek. Przegonili panią.
Żeby odsłonić tego.
A, widać tam wodę? Za długi jestem, to czekaj, to sobie kucnę.
To idź z tej strony, bo ty zasłaniasz.
Niżej sobie stanę, tak? Proszę, ile fotografów na metr kwadratowy. Parcie na zdjęcia, wszyscy się tu przeganiają.
Też tak naprawdę jak tu se staniesz obok.
O, mój sprzęt, dobra. W sumie z tamtej skały jest fajnie zrobić zdjęcie, tylko że jak się pokaże całą tą krawędź i plus to w dół, to i tak nieważne, kto stoi na krawędzi, bo widać tylko, niewiele widać w sumie. Dobra, mówiąc szczerze, wszyscy robią sobie zdjęcia w tą stronę, ale tu w tą drugą stronę też jest ciekawie.
Sale toda la piedra, no te la sé hacer.
Tyn, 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 tyn. No i co, jest kawałek, nie? Dobra, plan jest taki, żeby sobie wejść jeszcze do góry i wrócimy w sumie inną trasą, żeby nie powtarzać tego samego. To prowadź, szefie.
Łapiesz się w to i wystaje ci głowa i krzyczysz,
<laughs> Dobre, dobre, dobre. Idziemy tam. O, gdzie się wspinają towarzysze nasi. Hop, hop, hop. Kurczę, stąd jest lepszy widok niż stamtąd. Patrzcie. W ogóle nie bardzo się opyla tam iść na zdjęcia.
To jest lepiej.
No pewnie, że tu jest lepiej. Wyżej. Patrz, półkę widać jak na dłoni. A ludzie się tam kotłują i w ogóle nie ma tego efektu. A tu jeszcze więcej widać. Się gościu wbija twardo. Że ja spróbuję. Następny i następny. Tam jest gdzieś wejście obok. Może spróbujmy się nie zabić tutaj. I jak na razie to bułka z masłem. O! I cyk. I zobaczmy sobie półkę z góry. O! I to jest widok, o który mi chodziło. Stąd się to dopiero podziwia.
Czekam na was. I to jest ten widok. Tu warto. Tam trochę mniej moim zdaniem. Tak naprawdę. Nie no, jest na co popatrzeć. I ruszamy w tamtym kierunku. I obejdziemy sobie to. Wrócimy na parking w tą stronę, a nie o tak o. Wszyscy idą po prostu z tej strony. Nie będziemy się mijali z takimi dużymi grupami ludzi, a tutaj praktycznie nikt nie idzie. Michał znalazł jakiś tam szlak. No i dobra. Nie ma co powtarzać tego samego. Jeszcze raz Preikestolen, stateczek, ludzie robiący sobie zdjęcia między skały. Jakby się ktoś zgubił, to szlak jest zaznaczony takim czerwonym T, że chyba, że tędy. Albo że trole.
Tak.
O, popatrz jaki widoczek.
No przypłynęliśmy pod morzem tunelem, tak? Wydaje mi się, że to będzie, że tam będzie Stavanger.
No. Stavanger, jak to mówiła stewardesa. A Preikestolen zostaje z tyłu, a przede mną, proszę, ocean, morze, Stavanger. Przyjechaliśmy tutaj tunelami. Jeden ma 14 km, więc jak ktoś liczy na widoki, może sobie coś tam poogląda, no to <laughs> polecam sobie najpierw sprawdzić na przykład Street View i jak wam się wydaje, że będziecie jechali mostem, no to będziecie jechali tunelem. Dobra, z jakiegoś powodu wróciliśmy tutaj na ten płaskowyż obok tej chałupki, czyli kilometr żeśmy sobie odbili bokiem. Tak, ta ilość ludzi, które teraz idą, no to dobrze zrobiliśmy to z rana do 11. Nie wiem, ile teraz będzie wynosiła kolejka tam do zdjęcia. Chyba ostatnie zejście takie ostre. O, i tam już widać kładkę. No to tak, tu już żeśmy doszli do kładeczek. Przez torfowisko idziemy, czy tam przez bagno, więc kończymy na dzisiaj. To była relacja z Preikestolen. Do zobaczenia pewnie jutro na trochę innej formacji skalnej, jak wszystko dobrze pójdzie. Pa, cześć!